Witamy w aTech. Dzisiaj przyjrzymy się jednej z najbardziej innowacyjnych i groźnych broni w arsenale Izraela. Harop, dron zabójca, który tropi i neutralizuje radary wroga z chirurgiczną precyzją. Wyobraź sobie ciche zagrożenie zdolne do godzinowego krążenia nad wrogim terytorium, czekające na moment, w którym radar wroga zostanie aktywowany, aby rzucić się na niego jak jastrząb. To nie jest science fiction, ale rzeczywistość tak zwanej amunicji krążącej. Izrael, będący liderem w tej technologii, opracował Harop, aby zaspokoić istotną potrzebę strategiczną – unieszkodliwienie obrony powietrznej przeciwnika, zanim ten zdąży zareagować. Jak działa ta nowatorska broń antyradarowa? Jakie są jej wyjątkowe właściwości, które sprawiają, że jest tak niebezpieczna dla systemów obronnych? Przygotujcie się na fascynującą podróż do świata wojny elektronicznej oraz dronów samobójczych. Trzymajcie się mocno, ponieważ ta analiza ujawni Wam sekrety narzędzia o kluczowym znaczeniu dla przewagi powietrznej jakiegokolwiek kraju, który go posiada. Usiądźcie więc wygodnie i razem z nami zagłębmy się w kolejne sekrety militarii. Gotowi? Zaczynajmy! W nowoczesnych konfliktach zbrojnych pierwszym krokiem do uzyskania przewagi w powietrzu jest często wyeliminowanie lub zniszczenie obrony przeciwlotniczej przeciwnika. Są to tak zwane misje sead – Suppression of Enemy Air Defenses, i D E A D – Destruction of Enemy Air Defenses. Misje te należą do najbardziej niebezpiecznych i złożonych, ponieważ wymagają wkroczenia w nieprzyjazną przestrzeń powietrzną w celu namierzenia zaawansowanych systemów rakiet Ziemia-Powietrze i związanych z nimi radarów. Radary te, które umożliwiają wykrywanie, śledzenie i kierowanie rakietami w stronę samolotów, są oczami i uszami każdej obrony powietrznej. Ich zniszczenie lub oślepienie otwiera drogę myśliwcom oraz bombowcom. W przeszłości misje te były powierzane specjalistycznym samolotom, często wyposażonym w pociski przeciwradiacyjne, które śledzą emisje radarowe. Samoloty te musiały zbliżać się do niebezpiecznych obszarów, narażając swoich pilotów i maszyny na znaczne ryzyko. Jednak szybki rozwój technologii, w szczególności dronów i sztucznej inteligencji, otworzył drogę do nowych podejść do tych ważnych misji. W tym kontekście pojawiła się rodzina amunicji krążącej. Te hybrydowe systemy łączą cechy drona obserwacyjnego i pocisku. Mogą one zostać wystrzelone, lecieć do obszaru docelowego, krążyć nad nim przez wiele, wiele godzin w oczekiwaniu na wykrycie zagrożenia, a następnie przekształcić się w pocisk, aby uderzyć w cel, rozbijając się o niego. Izrael dzięki dynamicznej branży obronnej i ciągłej potrzebie radzenia sobie z zagrożeniami regionalnymi stał się pionierem w rozwoju tej broni, a omawiany dzisiaj Harop jest jednym z jej flagowych produktów, który potrafi siać spore spustoszenie. Dowiedzmy się o tym więcej.
Harop jest następcą Harpy, innego pocisku antyradarowego opracowanego przez Israel Aerospace Industries w latach dziewięćdziesiątych. Harpy był systemem typu wystrzel i zapomnij. Po wystrzeleniu i zaprogramowaniu na poszukiwanie emisji radarowych w określonym obszarze działał autonomicznie. Był to znaczący postęp, ale brakowało mu kluczowej elastyczności. Harop stanowi drugą generację tych dronów samobójczych lub dronów kamikaze, zaprojektowaną z myślą o większej wszechstronności i kontroli. Jego opracowanie było motywowane potrzebą namierzania nie tylko radarów emitujących sygnały w sposób ciągły, ale także tych, które aktywują się sporadycznie, a nawet celów nieemitujących sygnałów, takie jak stanowiska dowodzenia lub wyrzutnie rakiet, które pozostają ciche. Harop wystrzeliwany z kontenerów zamontowanych na pojazdach naziemnych jest stosunkowo kompaktowy. Ma rozpiętość skrzydeł około trzech metrów i długość dwa i pół metra. Po wzbiciu się w powietrze rozkłada skrzydła i śmigło, aby skierować się w stronę obszaru działania. Cechą charakterystyczną Haropa jest jego zdolność do krążenia nad danym obszarem przez dłuższy czas, nawet do sześciu godzin lub też więcej, w zależności od jego wersji. Ta bardzo długa wytrzymałość pozwala mu pozostawać w stanie gotowości, obserwować i być gotowym do ataku w dowolnym momencie, bez wzbudzania podejrzeń wroga o jego obecności. Podobnie niczym sęp. Prawdziwa genialność Haropa polega na unikalnym połączeniu czujników i trybów działania. Nie ogranicza się on jedynie do wyszukiwania emisji radarowych. Harop jest wyposażony w dwa główne typy czujników. Jego największym atutem jest pasywny czujnik antyradiacyjny. Wykrywa on emisje elektromagnetyczne radarów wroga. Po zlokalizowaniu radaru Harop może zablokować tę emisję i śledzić ją aż do źródła. Następnie działa czujnik elektrooptyczny lub też podczerwieni E O I R. Dzięki kamerze o wysokiej rozdzielczości operator może wizualizować obszar docelowy w czasie rzeczywistym. Czujnik ten może wizualnie identyfikować cele niezależnie od tego, czy emitują one fale radarowe, czy też nie. Ta zdolność ma kluczowe znaczenie dla namierzania cichych wyrzutni rakiet, pojazdów lub stanowisk dowodzenia. Zapewnia ona elastyczność, której nie posiadał poprzedni model Harpy. Kluczowym elementem Haropa jest jego tryb działania Man in the Loop, czyli człowiek w pętli. W przeciwieństwie do całkowicie autonomicznego drona lub pocisku typu wystrzel i zapomnij, Harop stale przesyła obrazy wideo i dane do operatora znajdującego się w stacji kontroli naziemnej, często oddalonej o setki kilometrów. Operator może w ten sposób zidentyfikować cel, potwierdzić atak, a nawet przerwać misję w razie potrzeby, aby uniknąć szkód ubocznych lub przekierować drona do innego celu. Ta możliwość przerwania misji jest główną cechą wyróżniającą nowoczesną amunicję samonaprowadzającą, zapewniającą elastyczność taktyczną oraz minimalizację błędów.
Po zidentyfikowaniu i potwierdzeniu celu Harop zamienia się w pocisk. Nurkuje na cel z metrową precyzją, samo niszcząc się przy uderzeniu dzięki wbudowanemu ładunkowi wybuchowemu o masie od szesnastu do dwudziestu trzech kilogramów w zależności od wersji. Jego prędkość maksymalna może osiągnąć około czterystu kilometrów na godzinę w fazie końcowego ataku, a pocisk został zaprojektowany tak, aby uderzać pod różnymi kątami, w tym pod bardzo ostrym kątem, aby zmaksymalizować zniszczenia celu. Harop posiada również wbudowaną odporność na zakłócanie jego własnego sygnału G P S. Stosunki między Izraelem a Iranem charakteryzują się ciągłym napięciem i nieustanną wojną w cieniu. Iran rozwinął znaczące zdolności w zakresie obrony powietrznej, w tym rosyjskie systemy S trzysta i systemy krajowe takie jak Bavar trzysta siedemdziesiąt trzy, a także rozległą sieć radarów. Dla Izraela zdolność do neutralizacji tych systemów obronnych ma zasadnicze znaczenie dla wszystkich przyszłych operacji, niezależnie od tego, czy chodzi o prewencyjne uderzenia na obiekty jądrowe, czy też o działania odwetowe na agresję. Właśnie w tym miejscu Harop znajduje swoje miejsce w strategii izraelskiej. Jest idealnym narzędziem do misji sead, dead przeciwko Iranowi. Przed poważnym atakiem powietrznym Haropy mogłyby zostać wystrzelone, aby krążyć nad terytorium Iranu. Gdy tylko radar zostanie aktywowany w celu wykrycia samolotów wroga lub naprowadzenia pocisku, Harop rzuciłby się na niego. Stworzyłoby to bezpieczne korytarze dla izraelskich samolotów, takich jak F trzydzieści pięć i Adir, które mogłyby wtedy wkroczyć w irańską przestrzeń powietrzną przy znacznie zmniejszonym ryzyku. Harop działa jak zwiadowca zabójca. Zmusza systemy obronne wroga do aktywacji, aby zostały wykryte i zniszczone lub do pozostania w stanie uśpienia, a tym samym nieskuteczności. Ten dylemat radarowy stanowi sedno skuteczności Haropa. Ponadto jego zdolność do namierzania wyrzutni rakietowych lub stanowisk dowodzenia, nawet jeśli nie emitują one sygnałów, stanowi dodatkowe zagrożenie dla irańskiej obrony. Jego długi czas działania pozwala mu pokrywać rozległe obszary, nawet na dużych odległościach. Harop był używany w kilku konfliktach, wykazując swoją skuteczność. Chociaż szczegóły dotyczące jego konkretnych działań w Izraelu pozostają tajne, raporty potwierdziły jego wykorzystanie przez innych operatorów, takich jak Azerbejdżan podczas wojny w Górskim Karabachu w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie okazał się skuteczny przeciwko armeńskim systemom obrony powietrznej. Podobnie Indie wykorzystały go w operacjach ukierunkowanych w szczególności przeciwko pakistańskim instalacjom radarowym podczas ostatnich operacji, według niektórych źródeł. Sukcesy te wzmacniają postrzeganie Haropa jako niezawodnej i groźnej broni do niszczenia obrony powietrznej. Pojawienie się i sukces Haropa oraz innych pocisków samonaprowadzających ma ogromne znaczenie dla współczesnej wojny. Zmieniają one charakter misji sead dead, czyniąc je potencjalnie bezpieczniejszymi dla operatorów ludzkich i bardziej precyzyjnymi. Pozwalają one również małym i średnim krajom, które nie mogą sobie pozwolić na drogie samoloty do wojny elektronicznej, na zdobycie znaczącej zdolności przeciwradarowej.
Dla Iranu obecność Haropa w arsenale Izraela oznacza, że jego obrona powietrzna jest stale zagrożona. Każda aktywacja radaru może oznaczać zbliżający się atak. Zmusza to ich do opracowania bardziej wyrafinowanych taktyk przetrwania, takich jak sporadyczna aktywacja radarów lub stosowanie wabików, a także środków przeciwdziałania dronom. Przyszłość amunicji samonaprowadzającej wygląda obiecująco, a wśród nowych rozwiązań znajdują się mniejsze wersje, takie jak mini harop, zwiększona autonomia, integracja sztucznej inteligencji do rozpoznawania celów oraz możliwość działania w rojach w celu przeciążenia obrony wroga. Izraelski harop to tylko przedsmak rewolucji w sztuce wojennej, w której inteligentne i samobójcze drony stają się kluczowymi graczami na całym polu bitwy, niezależnie czy jest to Europa, Ameryka czy też Afryka. Ciekawie się dzieje. Harop jest doskonałym przykładem tego, jak innowacje technologiczne mogą na nowo zdefiniować wojnę. Nie jest to zwykły dron obserwacyjny ani klasyczny pocisk. Jest to cyfrowy drapieżnik specjalnie zaprojektowany do śledzenia i niszczenia oczu i uszu obrony powietrznej wroga. Dla Izraela stanowi on nieoceniony atut strategiczny pozwalający utrzymać przewagę w powietrzu i zapewnić zdolność do działania poza granicami kraju, zwłaszcza w obliczu zagrożeń takich jak ta ze strony Iranu. Jego zdolność do śledzenia, identyfikowania i precyzyjnego niszczenia celów emitujących i nieemitujących promieniowanie sprawia, że jest on kluczową bronią w najniebezpieczniejszych misjach współczesnej wojny. Harop nie jest niewidzialny w tradycyjnym sensie, ale jego sposób działania, dyskrecja i zdolność do uderzenia w odpowiednim momencie sprawiają, że jest niezwykle skuteczny. Jest on zdecydowanie dowodem na to, że w wojnie technologicznej nie zawsze liczy się wielkość, ale pomysłowość i specjalizacja mogą mieć decydujące znaczenie w tym temacie. A kto wie, co przyniosą jeszcze jego ulepszone wersje. Co sądzisz o skuteczności Haropa i jego wpływie na współczesne operacje wojskowe? Czy jest to najlepsze rozwiązanie dla misji antyradarowych? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. A jeśli ta analiza Ci się spodobała, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia wkrótce na aTech.